Cześć, witam Was na kanale Baba Radzi. Dziś chciałam Wam zaprezentować mój ostatni zakup z Sinsaya. Są to miseczki na podstawce z uchwytem na jakieś drobne przekąski. Bardzo mi się podobały. Zobaczcie, fajnie zapakowane. Nic się tam nie rusza podczas transportu. Idealnie. Już Wam pokazuję zawartość. No i tak, oczywiście mamy trzy miseczki, śrubki do przykręcenia rączki, uchwytu i samą podstawkę, jak i uchwyt. Zaraz Wam pokażę, jak to się prezentuje, tylko przykręcę rączkę. I co? Tak prezentuje się już skręcona podstawka. Dokładamy tylko do niej tutaj miseczki, które wypełniamy jakimiś drobnymi przekąskami i cieszymy się pięknym stojakiem na drobiazgi. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!